Teresa, mówiłam ci, trzeba było wybrać y, jakieś czekoladki, do tego perfumy i już, a nie, ty żeś wymyśliła książkę. No to teraz masz, wybieraj. No wiesz, Mirka, Halina taka światowa to chciała książkę. A zobacz, Mirka, może taki atlas grzybów. Atlas grzybów to ona ma w telefonie. Wiesz, bo ona starszych lubi. No przecież ona sama jest stara. No jeszcze taka, wiesz, całkiem na fleku, proszę ja ciebie.
Dzień dobry, może w czymś pomóc?
E, my dla kuzynki na imieniny szukamy książki.
A co kuzynka lubi? Jaki gatunek?
No tak, wie pani, no ciężko powiedzieć, że tak powiem.
Rozumiem. Mogę polecić naszą nowość. Fantastyczna powieść Mniszkówna. Autorką jest Katarzyna Droga.
Droga to jest Halina w utrzymaniu. A o czym to?
To powieść biograficzna o autorce trendowatej, ale to nie jest taka zwykła powieść biograficzna. To książka, która przenosi nas w czasie. Proszę zamknąć oczy i wyobrazić sobie początek dwudziestego wieku, dworki Mazowsza i Podlasia. Dookoła słychać stukot dorożek, a w tym wszystkim ona, młoda kobieta, która chce zostać pisarką.
Łomatko, Mirka!
O, a nie mówiłam? Dodam jeszcze, że ta książka jest dostępna także w formie audiobooka czytanego przez Paulinę Holtz.
Kogo? Agnieszka z Klanu. E, no dobrze, to poprosimy. A coś taniej da radę?